Witaj, droga duszo. Odetchnij teraz głęboko. Poczuj w tej chwili delikatną i kochającą obecność zbliżającą się do ciebie. To coś więcej niż doznanie. To cicha pewność, która porusza serce. Dziś aniołowie chcą, żebyś wiedział, niespodziewana i młoda miłość zmierza ku tobie. Tak, chodzi o miłość, ale chodzi również o odnowę, nowe początki, uzdrowienie i światło. Aniołowie to niebiańscy posłańcy, którzy niestrudzenie pracują, by prowadzić każdą duszę najpiękniejszą i najprawdziwszą ścieżką jej istnienia. Nie szczędzą czasu ani przestrzeni, by zjednoczyć dwa serca, które się rozpoznają. Nawet gdy wszystko wydaje się nieruchome, ciche, a nawet samotne, boska praca nigdy nie ustaje. I właśnie w tej chwili za kulisami Twojego przeznaczenia dokonuje się ruch. Ty, który słuchasz tego przesłania, być może kochałeś intensywnie. Być może płakałeś z miłości, traciłeś nadzieję, wierzyłeś, że pewne emocje należą tylko do przeszłości, ale anioły szepczą ci dziś coś słodkiego do ucha. Nadal będziesz zaskoczony. Miłość ma dla ciebie plany. Ta nadchodząca miłość nie niesie ze sobą starych obciążeń, wczorajszych cierpień. Przychodzi lekka, czysta, z siłą początków, młoda nie tylko wiekiem, ale i duszą, intencjami, zdolnością do ponownego marzenia. Anioły nazywają ją miłością ponownego spotkania, ponieważ choć nowa, niesie w sobie tajemnicze poczucie znajomości. Jakbyś patrząc w oczy tej osoby rozpoznał cząstkę siebie, która została utracona. Weź więc głęboki oddech i otwórz swoje serce. Nie po to, by szukać, lecz by pozwolić. Nie po to, by czekać, lecz by zaufać. Miłości, gdy zsyłają ją aniołowie, nie trzeba wymuszać. Przybywa dokładnie w tym samym czasie, w najpiękniejszej formie i w chwili, gdy twoja dusza jest gotowa ją przyjąć. Ten moment, być może to właśnie teraz. Zanim ta miłość zapuka do twoich drzwi, w tobie i wokół ciebie dokonuje się ciche, duchowe przygotowanie. To przygotowanie nie zawsze jest świadomie dostrzegane. Ujawnia się w małych, codziennych uzdrowieniach, w cyklach, które się kończą, w ludziach, którzy odchodzą z twojego życia bez wyraźnego wyjaśnienia, w ponownym połączeniu z samym sobą w chwilach samotności. Wszystko to jest częścią boskiego planu. Anioły dzięki swojej odwiecznej mądrości rozumieją, że prawdziwa miłość nie rozkwita tam, gdzie są otwarte rany, dlatego z miłością pracują nad twoim sercem, kierują twoimi krokami, abyś mógł odzyskać swoje własne światło, pewność siebie, zdolność do kochania bez strachu. Chcą, abyś był pełny, a nie tylko czekał, aż ktoś cię wypełni. Ta miłość, która zmierza ku tobie, nie przychodzi, by cię zbawić, lecz by dodać. Rozpoznaje twoje światło, ponieważ w jakiś sposób niesie podobną częstotliwość. Anioły wyjaśniają, że wszystko jest energią, a prawdziwa miłość wibruje z częstotliwością.
która aktywuje się tylko wtedy, gdy dwie dusze są gotowe się dzielić, a nie tylko polegać. Możesz żyć w ciszy, kiedy świat wydaje się zbyt spokojny, niemal nieruchomy. Ale właśnie w takiej ciszy wszechświat przygotowuje najważniejsze spotkania. Czy kiedykolwiek czułeś nagły niepokój, przeczucie, że coś się zmieni, mimo że wszystko wydaje się takie samo? To święta intuicja, która się w tobie budzi. A anioły aktywują to wezwanie teraz, poprzez to przesłanie. Pozwól sobie teraz z czułością przypomnieć sobie miłości, które przeminęły przez twoje życie. Każda z nich przyniosła lekcje. Niektóre przyniosły radość, inne pozostawiły blizny, ale wszystkie miały cel. Żadna nie poszła na marne. Nawet te miłości, które nie przetrwały, przyczyniły się do twojego duchowego rozwoju. Ukształtowały twoją duszę, otworzyły twoje oczy i przede wszystkim wzmocniły twoją więź z tym, co naprawdę ważne. Dzisiejsze anielskie przesłanie jest jasne. Przeszłość nie definiuje tego, co będzie dalej, ale to, co uzdrowisz w teraźniejszości, kształtuje miłość, którą przyciągasz. Ta nieoczekiwana, młodzieńcza miłość, która się zbliża, jest odpowiedzią. To ulga, to radość w postaci osoby. I nadejdzie jako dar, ale także jako odzwierciedlenie twojego wewnętrznego rozwoju. Jesteś gotowy, by to przyjąć, nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś. Aniołowie przynoszą teraz ważne objawienie. W tym momencie zbliża się do ciebie dusza. Są oni posłani z duchowej sfery w szczególnym celu. To nie będzie zwykłe spotkanie. Będzie to jedno z tych, które zmieniają ścieżki, budzą uśpione marzenia i sprawiają, że twoje serce bije w nowy sposób. Ta osoba, która się do ciebie zbliży, może pojawić się subtelnie. Być może w bezpretensjonalnej rozmowie, w przypadkowym spotkaniu, w nieoczekiwanym miejscu. Wszechświat ma delikatny i magiczny sposób splatania losów. I ty to poznasz. Nie poprzez wzniosłe znaki, ale poprzez coś cichego i głębokiego w tobie. Pewność, której nie da się wytłumaczyć, a jedynie poczuć. Ta młoda miłość, młoda, bo ma siłę nadziei, przywróci ci lekkość. Poczujesz potrzebę śmiechu z prostych rzeczy, snuć plany bez strachu, poddać się chwili obecnej bez dźwigania ciężaru bólu z przeszłości. Aniołowie pokazują ci, że ta osoba ma szczere serce. Ona również przeszła przez próby, straty i ciche noce. I tak jak ty, była przygotowana. Oboje jesteście owocami różnych ścieżek, ale niebiańskie ręce poprowadziły was do wspólnego punktu spotkania, teraźniejszości. Może masz wątpliwości. Czy jestem gotowy? Czy mogę zaufać? Aniołowie mówią ci, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że będziesz miał odwagę czuć. Prawdziwa miłość nie wymaga doskonałości, tylko obecności. Nie wymaga masek, tylko prawdy. Ta nowa miłość przychodzi, by odbudować się razem z tobą. Nie ma znaczenia twój wiek, twoja historia, ani ile razy twoje serce próbowało. Aniołowie nalegają, Jest dla ciebie nowa miłość. I przychodzi z energią młodości, ponieważ niesie serce, które wciąż wierzy, wciąż czuje zachwyt, wciąż chce doświadczać z tobą wielkich rzeczy. Być może rozpoznasz tę osobę od razu. Pełne rozwinięcie połączenia może zająć trochę czasu, ale kiedy wasze oczy się spotkają, czas zatrzyma się na sekundę. I w tej chwili zrozumiesz wszystko. Oczekiwanie, ciszę, zakończenia. Wszystko nabrało sensu, ponieważ prowadziło cię do tej miłości. Ta miłość uszanuje twój czas. Będzie cię uważnie słuchać. Sprawi, że poczujesz się bezpiecznie, doceniony i zauważony. Nie przychodzi, by cię zdezorientować, ale by cię uspokoić. Aniołowie mówią, że przybywa z darem uzdrawiania, ponieważ będzie w stanie dotknąć tych części twojego serca, o których myślałeś, że już nigdy się nie uśmiechną. A co więcej, aniołowie objawiają, że ta miłość będzie wzajemna. Nie będzie żadnych gierek, żadnych wątpliwości. Będzie lekka jak bryza, a jednocześnie głęboka jak prastary korzeń, ponieważ dusze, które się rozpoznają, nie potrzebują wyjaśnień, tylko czasu i poddania. Jesteś prowadzony do tego spotkania. Nie spiesz się, nie naciskaj, po prostu bądź spokojny. Dbaj o siebie z miłością, doceniaj swoją istotę i zaufaj, że to, co twoje, jest w drodze i będzie piękniejsze niż sobie wyobrażasz. Anioły w tej chwili otaczają cię złotym, pogodnym światłem. Chcą, abyś głęboko poczuł, że nie jesteś sam, że wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, nie poszło na marne, że każda przelana łza posłużyła do oczyszczenia ścieżki, na której rozkwita nowy ogród. Zasługujesz na piękną miłość, nie byle jaką, ale taką, która dotyka twojej duszy, budzi marzenia, przypomina ci, jak wyjątkowy jesteś. Jeśli zamknąłeś drzwi ze strachu, jeśli zbudowałeś mury dla ochrony, anioły rozumieją. Były z tobą w trudnych dniach, ale teraz szepczą, czas otworzyć okna, czas znów wpuścić światło. Wyobraź sobie teraz nadchodzącą miłość. Wyobraź sobie uśmiech, który wita, uścisk, który chroni, głos, który koi. To nie fantazja, to duchowe przygotowanie. Kiedy to czujesz, zaczynasz to przyciągać. A jeśli przypadkiem znów pojawi się strach, powtórz w myślach z aniołami: ufam boskiemu wyczuciu czasu. Akceptuję miłość, którą przygotował dla mnie wszechświat. Jestem światłem i przyciągam światło. Ta nieoczekiwana miłość jest zaledwie kilka kroków od twojego serca. Im bardziej oddasz się teraźniejszości z wiarą, tym szybciej się zamanifestuje. Ile razy próbowałeś się uśmiechnąć, gdy twoje serce wciąż krwawiło w środku? Ile razy ofiarowałeś miłość, ale otrzymywałeś ciszę? Ile razy musiałeś się podnieść sam, przysięgając, że nie spróbujesz ponownie? Aniołowie widzieli każdy z tych momentów. Zbierali twoje ciche łzy jak drogocenne klejnoty.
A teraz oddają je w formie błogosławieństwa. Ta nowa miłość to coś więcej niż przyjaźń. To naprawa, to świadectwo Twojej siły, to potwierdzenie, że Twoje czekanie było warte zachodu i że Twoja dusza zasługuje na celebrację. Pozwól sobie czuć, pozwól sobie uwierzyć. Anioły są z Tobą. Dotychczasowa podróż nie była łatwa, ale wszystko, czego doświadczyłeś, co czułeś i co przezwyciężyłeś, doprowadziło Cię właśnie do tego punktu. Punktu odrodzenia, ponownego odkrycia miłości, rozpoczęcia od nowa. Nie musisz jej szukać, po prostu na nią pozwól. Nie musisz się spieszyć, po prostu zaufaj. Ta miłość nadchodzi, już nadchodzi. Anioły cię otaczają, chronią i prowadzą. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, ta niespodziewana, młodzieńcza miłość dotknie twojego życia niczym cichy cud. I wszystko, absolutnie wszystko nabierze sensu. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć te słowa i zasubskrybuj kanał. Wspólnie budujmy duchową wspólnotę, w której miłość, wiara i światło są ziarnami transformacji. A jeśli chcesz wesprzeć naszą działalność, możesz wysłać super podziękowanie o wartości do $20. Twój wkład pomaga szerzyć więcej anielskich przesłań wśród ludzi na całym świecie, którzy również czekają na znak nadziei. Dziękuję, że tu jesteś. Światła, miłości i błogosławieństwa na Twojej drodze. Anioły są z Tobą. Zawsze.